Siemanko w kolejnym pack openingu. Dzisiaj są French, czyli Ligue 1, TOTSy oraz Italian TOTSy, czyli Serie A. Tu macie z Ligue 1 piłkarzy, którzy się znaleźli w Totsach z francuskiej ligi oraz z włoskiej, którzy się znaleźli. Nie będę wszystkich wymieniał, bo po co? Po prostu możecie sobie zobaczyć. Oraz totwy, czyli informy z tego tygodnia. No. Szkoda, że nie ma soboty, bo sobota ładne dwie bramki strzelił, no ale tam dwie chyba, czy jedną. Czy jedną, no coś w tym stylu było. Bynajmniej. Dobra, mamy te totsy, jefy i tak dalej, które wam przedstawiłem. I mam 63k do wydania, więc zacznijmy pierwszą paczkę za 15k. A co w niej będzie? Toc, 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 to nam. Negredo! City, Vorm ze Swansea. Djibril Cissé, o, Djibril Cissé. Lona Leandro Castan. Dustin. Dobra, od razu to mogę wystawić na listę transferową. To się wszystko przyda. Od razu wystawimy, ojeju. Wystawimy na listę transferową. Wszystkie formacje, tak. Herby. Bo na co mnie to? No i oczywiście kolorowy. Piłki. I srutututu. Dobra, wszystko idzie do klubu. I lecimy z kolejną paczką za 15k. Z paczką numer 2. Paczka numer 2 i...
I Rosicki. Diakite. Rausch, chyba dobrze wymieniam. Renato Anderson, Alden Słoń, Matthew. Od razu te wszystkie karty idą na listę swoją. Może po prostu nie będę ich tutaj. Albo dla porządku. Dla porządku. To jest pełno tych kontuzji, które ja nie używam. To nie. Bo mnie niepotrzebne. Etihad Stadium scena nie zostawię, bo nie wiem, ile jest wart. Stroje i duplikat jakiegoś tam trenera. Dobra, wszystko do klubu. Uuu. Dobrze, to sprzedamy. Sprzedamy. Nie będziemy się tym pierdzielić. Kolejna paczka. Za 15k. Dawać totsa, dawać totsa, dawać totsa i dupa. Drogba! Mamy Drogbę. Ale tureckiej ligi raczej nie robię. Ochoa, Meyer, Perez, Rafinha, Zebina. Główki, tak. I te z główki tu. Kolejne kontrakty, kondycje, tak. Wypierdzielaj. Okej. No już więcej nie ma miejsca na liście transferowej, to się Roy Hodgson. No niestety Hodgsona sprzedamy, tak. Sprzedamy wszystko. Nie, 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 nie. Ojeju. Wyślij wszystkie do klubu. No i te, co się zostały, to sprzedamy. O. Już bym, kurde, wszystko wyrzucił. No i ostatnia paczka za 15k. Co w niej będzie, co w niej będzie, proszę państwa. Dawać mi tu totsa szybko, prędko. Lampard, Sania, Welbeck, Capino, Illarramendi, Diop, Neustadter, Nolan. No tutaj kolejne karty i menedżerskie i tak dalej. To wyślij wszystko do klubu.
A reszta... No co, wysłałem wszystko do klubu? Wysłałem. O, to tyle tego jest. No, a to sprzedaj wszystko. Sprzedaj wszystko. Okej. I kupimy paczkę za 5K, złotą paczkę, jedyną. Może coś w niej będzie, może nie. A może jakiś toc. Może tosta, dawać tosta, dawać tosta. Mhm. Fabiański, Łukasz Fabiański, wow. Fernando, Łukasz Fabiański do polskiej ligi się przyda. No, no, no. Naprawdę nice. Nie. Joazinho? Chyba ta. Labiat. I kolejne jakieś duplikaty i takie srutututu. Okej, sprzedaj wszystko do klubu. I sprzedaj wszystko raczej. No i okej. I tak się pozbyliśmy większości końców. Mogę jeszcze kupić jedną brązową paczkę. Czemu nie? No co, kupujemy. A już tak poza tocowemu wszystkiemu. Capone, Brawo, Cristiano, jakieś tam srutututu. Wyślij wszystko. Tak. I sprzedaj. Okej. I to by było na tyle. Niestety żaden tost nie wpadł, ani inform, ani nic. No. Jak zwykle. No trudno. Jeśli się podobało mimo wszystko, komentujcie, lajkujcie, czekajcie na kolejne materiały na moim kanale. Za niedługo FIFA World na pewno. Oczywiście już z rozgrywki. I pochwalcie się, czym tam wy trafiliście, czy cokolwiek tam. Co, zawsze można się pocieszyć szczęściem innych, nie? <laughs> Dobra, na razie, cześć.